Te akcje są już teraz lub będą dobrym wyborem na nadchodzące wzrosty. No mam nadzieję, że nie spadki na nadchodzące lata. Sztuczna inteligencja to gorący temat. Każdy inwestor chce zarobić na trendzie lub po prostu wybrać dobre spółki do swojego portfela, żeby w przyszłości oczywiście dobrze na nich zarobić. W tym odcinku przedstawię Wam moje top 3 wybory, jeśli chodzi o ekspozycję w sztuczną inteligencję. Teraz jeśli obejrzycie materiał do końca, czeka Was mała niespodzianka, będzie czwarta akcja, ale to dopiero pod koniec materiału. Także lecimy z tematem, witam wszystkich w finansowej podróży i zaczynamy od akcji numer 1. Ostatnio na giełdzie było takie pewne niesamowite wydarzenie. Nvidia ogłosiła wyniki finansowe za ostatni kwartał. Żeby powiedzieć, że pokonali oczekiwania finansistów, to mało powiedziane. Oni je wyprzedzili oczekiwania o aż 18% od zakładanych, co spowodowało wzrost momentalny tak naprawdę wartości akcji w tak zwanym premarkecie o 25%. Takie wartości, jakie pokazała Nvidia, taki wzrost wartości akcji, nie zdarza się często na rynku akcji tradycyjnych. Tutaj bardziej można porównać do kryptowalut, które potrafią z dnia na dzień, z godziny na godzinę urosnąć właśnie takie wartości. Ale czego innego można było się spodziewać? Świetne technologie, tak jak na przykład aplikacja do śledzenia ruchu oczu, z której niestety nie korzystam, tylko patrzę się prosto w kamerę. Ustawia ona wasze oczy w pozycji takiej, jakbyście ciągle patrzyli się w kamerę. Czyli jeśli teraz się obrócę, to aplikacja automatycznie przekieruje mój wzrok prosto do kamery. Automatyczne obrabianie obrazu ułatwi pracę wszystkim content creatorom, czyli na przykład takiemu małemu kanałowi jak ja, ale i też powiedzmy jakimś większym twórcom. 25 maja 2023 roku wyprzedaliśmy wszystkie akcje Nvidii, jakie mieliśmy w portfelu finansowej podróży. Jednocześnie tutaj to jest taki alert, nie wchodziłbym teraz w akcje Nvidii, moim zdaniem, ale mogę się mylić, są one teraz mocno napompowane, przydałaby się tutaj jakaś korekta dla bezpiecznych wzrostów. Oczywiście można w tą akcję wejść, ale trzeba już sobie zakładać bardzo długi termin do trzymania akcji, ze względu na to, że nie wiadomo, co się teraz może wydarzyć. Mamy teraz all time high, tutaj grube wieloryby, że tak powiem, mogą się wyprzedawać już na tych górkach.
Numero 2 to Microsoft i tutaj może być szok dla stałych bywalców kanału, ale powoli zaczynam dojrzewać do tego, żeby jednak wejść bardzo mało, ale mimo wszystko wejść w akcje Microsoftu. Pomimo wielu skandali, jakie wiążą Billa Gatesa z Microsoftem, i tak wiem, nie jest on już w zarządzie firmy. Zaczynam dojrzewać, tak jak wcześniej powiedziałem, do tego, żeby drobną pozycję umieścić jednak w portfelu finansowej podróży. Po przejrzeniu wyników, no są wyniki fenomenalne, ciągłe wzrosty, nawet potrafią dywidendę jakąś wypłacić, co ja bardzo lubię w akcji właśnie takich wzrostowych. Mimo wszystko Apple też ma tą drobną dywidendę, Nvidia też tą bardzo drobną dywidendę miała, no ale mimo wszystko Microsoft potrafi jeszcze podnosić tą dywidendę, mimo naprawdę bardzo fajnych wzrostów. Zrozumiałem, że na rynku nie jest się po to, żeby obrażać się na akcje, tylko żeby zarobić. Z tego powodu w portfelu finansowej podróży mamy akcję firmy Altria, która sprzedaje papierosy. Niezbyt dobrze kojarzona i lubiana ze względu właśnie na promowanie palenia papierosów. Akcja ze świetną dywidendą, świetnym wzrostem dywidendy, która nieprzerwanie od 51 lat wypłaca swoim wszystkim inwestorom właśnie tą dywidendę. Po więcej odsyłam Was gdzieś tutaj do filmiku o Altrii. A teraz wracamy do Mało Miękko. Niska dywidenda w firmie świadczy o tym, że wolą jednak oni w zarządzie inwestować w rozwój firmy, co jak najbardziej dla inwestorów wzrostowych jest to sporym plusem. Sama wartość spółki świetnie się broni i pomimo sporych spadków potrafią odrobić wszystkie, powiedzmy, złe newsy czy też niekorzystne warunki na rynku. Moim zdaniem na długi termin Microsoft to mocny zakup. AI, ChatGPT, subskrypcje płatne z Microsoft Office to tylko wierzchołek góry lodowej dochodów Microsoftu. Punkt numer 3 to firma Apple. Moim zdaniem firma najbardziej pewna ze wszystkich wymienionych na długi termin pod względem sztucznej inteligencji. Jednak moim również zdaniem możliwie z najmniejszym wzrostem ze wszystkich wymienionych firm tutaj. Myślę, że firmy nie ma co przedstawiać, każdy ją zna albo przynajmniej kojarzy. Lubi bądź też nienawidzi, ale myślę, że jedno jest pewne, Apple ma miejsce na rynku jako numer jeden w tym momencie ze wszystkich firm gigantów. Firma tak ogromna, że ma wartość wszystkich firm notowanych na giełdzie papierów wartościowych u nas w kraju. Tak, jedna firma ma wartość wszystkich firm publicznych w Polsce. Plotki o Apple Car, goglach wirtualnej rzeczywistości od Apple, ogromna baza danych dzięki Siri. Ona ciągle słucha. Sprawia, że moim zdaniem FOMO tak zwane jest coraz większe w tą firmę. Bonus i firma numer 4 to Amazon. Wszyscy, którzy wytrwali do tego momentu, mogą być z siebie dumni, bo przedstawiam Wam moim zdaniem czarnego konia tych zawodów. Amazon. Tutaj w przypadku jak Siri jest Alexa. W Stanach Zjednoczonych słucha ona praktycznie każde domostwo. Jest to moim zdaniem najmocniejszy punkt tej firmy w tym momencie. Przez to budują ogromną bazę klientów. Usługi, z których ja osobiście ze swoją dziewczyną korzystam, czyli Amazon Prime, Prime Videos, czy ewentualnie nawet Prime Gaming. No akurat z tego nie korzystamy, ale no też jest to w pakiecie. Kapitalizacja ponad 1,23 biliona dolarów daje tej firmie jeszcze miejsce na spore wzrosty moim zdaniem. A sama branża AI ma do 2023 roku według analityków urosnąć jeszcze dziewięciokrotnie. Według mnie część tego tortu właśnie dla siebie Amazon zabierze i przemieni na wzrosty. Dzięki wszystkim za oglądanie naszego kanału. Jeśli wytrwaliście wszyscy do końca, zachęcam do udostępniania tego materiału wszystkim znajomym, którzy interesują się albo zaczynają swoją podróż z finansami. Może również waszym znajomym spodoba się sposób, w jakim rozmawiamy tutaj o finansach, czasem trochę poważnie, czasem trochę z przymrużeniem oka. Ja lecę sprzątać w mieszkaniu. Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Fiu.